Wyzwania rzucone miłości, czyli 40-dniowa podróż pogłębiająca miłość, zwana również małżeńskim zestawem naprawczym. Dzień czwarty. Miłość pamięta. Słowa z Pisma Świętego na dzisiejszy dzień pochodzą z Psalmu 139, wersy 17 i 18, a także z listu świętego Pawła Apostoła do Filipian, rozdział 1, werset 3. Jak nieocenione są dla mnie myśli Twe, Boże, jak jest ogromna ich ilość. Gdybym je przeliczył, więcej ich niż piasku. Gdybym doszedł do końca, jeszcze jestem z Tobą. Dziękuję Bogu mojemu, ilekroć Was wspominam. Dzisiejsze wyzwanie. Skontaktuj się niespodziewanie ze współmałżonkiem podczas dnia i spytaj, czy jest może coś, co mógłbyś dla niego zrobić.